Kolejna lekcja użytkownicy i grupy lokalne. Przystawka lusr M G R M S C umożliwia zarządzanie użytkownikami oraz grupami zabezpieczeń. Przystawka ta pozwala tworzyć i usuwać użytkowników, resetować hasło, modyfikować właścicieli użytkowników, na przykład przynależność do określonej grupy zabezpieczeń, a także dodawać i usuwać i konfigurować nowe grupy zabezpieczeń. I teraz tak, mamy pierwszą, oczywiście przejdę na moją maszynę do Proxmoxa, gdyż na niej będę pracować. Znając komendę lusr M G R M S C, lusr M G R kropka M S C, znam komendę i jestem w oknie zarządzania użytkownikami i grupami. Jeżeli tej komendy nie znam, to pomagam sobie komendą M M C i w niej dodaję nową przystawkę. Użytkownicy, szukam i grupy, dodaj ten komputer, OK. I również mam to samo, mogę sobie dodawać użytkowników. Jeżeli nie znam komendy M M C ani lusr M G R, mam jeszcze koło ratunkowe, wszystkie ust-, ustawienia. Później przechodzę sobie do panelu sterowania. Następnie wybieram tutaj duże ikony, narzędzia administracyjne, zarządzanie komputerem i tutaj również mam użytkownicy i grupy. To są trzy rzeczy, które są, czy trzy dojścia do tego samego jakby miejsca. Ja akurat używam komendy, czyli lusr m g r kropka m s c, klikamy Enter i tutaj w tym miejscu widzimy, że aktualnie mam użytkownika administrator, gość, konto domyślne, user i jakieś W D A, y, konto. Tak? Ja aktualnie jestem na jakim koncie? Na koncie user. Tutaj widzicie, że konto administrator taką ma strzałeczkę. Co to oznacza? Prawym przyciskiem wejdźmy we właściwości, że konto jest wyłączone, czyli ta strzałeczka w dół oznacza, że konto administrator, gość, konto domowe i te konta są wyłączone. U mnie strzałeczki nie ma. To znaczy, że, że moje konto jest włączone. Kliknijmy prawym przyciskiem na administrator, zobaczmy, co my tutaj mamy za opcję. Ustawienie hasła, czyli mogę ustawić w tym miejscu hasło temu administratorowi, jeżeli kliknę w to miejsce, tak? Wszystkie zadania, ustawienie hasła, nic więcej nie ma. Usunąć mogę tego użytkownika, zmienić mu nazwę. Właściwości przechodzimy. We właściwości mogę sobie, użytkownik nie może zmienić hasła, czyli zabro-, zabronić temu użytkownikowi po kliknięciu tutaj, że że nie może zmienić hasła, że hasło nigdy nie wygasa, czyli jak ustawię mu hasło, to to hasło nigdy nie wygasa. I jeżeli konto jest strzałeczka wyłączone, mogę to konto włączyć poprzez odznaczenie tego w tym miejscu.
Zastosuję, widzicie, strzałeczka zniknęła, konto zostało y, jakby odblokowane, czyli na nie już teraz mogę się logować. Jeżeli to zablokuję w tym miejscu, znów konto będzie zablokowane ze strzałeczką, czyli nie będzie można się na to konto zalogować. Przechodząc do zakładki członek grupy, widzicie, że ten użytkownik administrator jest w grupie administrator. Oczywiście mogę go usunąć z tej grupy i mogę też dodać go do innej grupy, na przykład grupa Damian, zobaczmy. Coś takiego wyskakuje, że nie ma takiej grupy. Jeżeli by była, to tą grupę, to do tej grupy by się dodał. Zanim dodam użytkownika do grupy, no to oczywiście musiałbym tą grupę dodać. Przechodząc do zaawansowane, znajdź, mogę sobie podejrzeć, jakie grupy użytkowników w danym komputerze się znajdują. Widzicie, monitor, użytkownik monitora wydajności, użyt, użytkownicy pulpitu, to są wszystko grupy. To są wszystko grupy, tutaj możecie sobie jakby podpatrzeć, tak? Profil, tutaj mamy ścieżkę do profilu, ścieżkę do logowania i czy przy logowaniu ten użytkownik ma mieć zamontowany jakiś folder macierzysty. To będzie na systemach operacyjnych bardziej ta, ta zakładka. Na razie jej nie będziemy ruszać. Przejdźmy do grup. W grupach widzicie, takie oto grupy są grupami domyślnymi i również mogę w tym miejscu jakby dodawać nowe grupy. Tutaj tak samo prawym przyciskiem nowy użytkownik stworzę sobie nowego użytkownika. Jeżeli kliknę na grupa, stworzę nową grupę. Na początek stwórzmy sobie nowego użytkownika, na przykład użytkownika Damian sobie stworzę. Pełna nazwa, na przykład Damian, opis, nie musimy wpisywać. Hasło do tego użytkownika mogę nadać, czyli nadaję jemu hasło, jaki ten użytkownik ma mieć. Czy użytkownik musi zmienić hasło przy następnym logowaniu? To odznaczam w zależności co byście mieli w zadaniu. Zazwyczaj tą ptaszek się odznacza, aby to hasło zostało tym hasłem na stałe. Czy użytkownik może zmienić hasło? Jeżeli nie ma w zadaniu, nie zaznaczamy tego, czy hasło nigdy nie wygasa, czyli to hasło będzie zawsze i nie będzie to hasło zmieniane. I czy konto jest włączone, czy wyłączone. Jeżeli zaznaczymy, będzie wyłączone. Jeżeli odznaczymy, włączone. Utwórz nowego użytkownika, zamknij. I zobaczcie, pojawił mi się tutaj użytkownik Damian bez strzałeczki w dół, czyli jest to konto włączone. Teraz jakbym się przelogował, to bym miał, bym mógł się zalogować na użytkownika Damian. Przechodząc do grupy, mogę stworzyć nową grupę, czyli nowa grupa, na przykład Damian. Sobie stworzę również nową grupę. Oczywiście nawet przed, jak tworzę grupę, mogę sobie dodać użytkowników do tej grupy. Spot group, czyli dodaj. Jeżeli wiem, że jest użytkownik Damian, wpisuję sobie w tym miejscu Damian i dodałem sobie użytkownika Damian do grupy Damian. Na razie nie będę tego robić. Ważne, żebyście wiedzieli, że przy tworzeniu grupy można dodać od razu członków czy też użytkowników. Tworzę samą grupę.
Co tutaj wyskakuje za błąd? Na komputerze wystąpił błąd, bo konto już istnieje. Czyli taka grupa nie może. Czyli Damian Grupa nazwiemy to. O. I w tym momencie zobaczcie, mam Damian Grupa, czyli jest grupa o nazwie Damian Grupa i użytkownik Damian. Jeżeli chciałbym dodać użytkownika Damian do grupy yy, Damian Grupa, to mogę zrobić to na dwa sposoby. Bądź tutaj prawym przyciskiem dodaj do grupy i wpisać nowego członka, na przykład Damian, i po kliknięciu zastosuj ten użytkownik będzie dodany do grupy, bądź w miejscu użytkownicy właściwości członek grupy. Widzimy, że aktualnie członkiem grupy Damian jest użytkownicy. Mogę dodać go tutaj do grupy Damian Grupa. OK. I już jest dodany Damian do grupy Damian Grupa, którą stworzyłem przed chwilą. I w ten prosty sposób dodajemy użytkowników do grup, czyli możemy stworzyć użytkownika, nadać mu hasło, jakieś tam uprawnienia im pododawać hasła, pozmieniać takie rzeczy, włączyć konto, wyłączyć konto. Możemy stworzyć nową grupę i możemy użytkowników dodawać do określonych grup. Jeżeli chciałbym zobaczyć, czy mój użytkownik user, na którym aktualnie jestem, w jakiej jest grupy, przechodzę do członek grupy. Widzimy, że jest w grupie administratorzy. Mogę dodać też go do grupy Damian Grupa i w tym momencie ten użytkownik również jest w grupie Damian Grupa. Czyli to są jakby takie sale. Czyli do tej sali Damian Grupa należy teraz dwóch uczniów, Damian i user. Tak? Tak to mniej więcej wygląda. I po co się zastanawiacie pewnie, po co się tworzy te grupy? Tworzy się po to, że następ-, w następnej jakby przystawce nadajemy jakieś uprawnienia, czy też funkcje, co mogą robić użytkownicy, którzy przebywają w tej grupie. To tak samo jakbyśmy byli w sali. W sali od informatyki mo- możemy sobie nadać tym użytkownikom w ramach tej sali, że mogą sobie te komputery rozkręcać. A użytkownicy inni, czyli na przykład jeżeli byśmy mieli tutaj Zosię, która była do fotografii, należałaby do grupy fotografia i oczywiście w grupie fotografia no to się nie rozkręca komputerów, tylko robi się jakieś programy graficzne, Photoshop czy też jakieś zdjęcia, tak? Dlatego się tworzy te grupy. Na pewno zrozumiecie to później. W tej lekcji najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, że istnieje taka przystawka, w której tworzymy użytkowników, ustawiamy im hasła, ustawienia jakieś i dodajemy ich do określonych grup. Zachęcałbym Was, abyście sobie potworzyli jakichś użytkowników, później przelogowali się w tym miejscu. Widzicie, że już tutaj mam użytkownika Damian, mógłbym się na niego zalogować, na jego pulpit i, i na nim pracować.